Inwestowanie w siebie to fundament, na którym budujesz swoją wartość i wzmacniasz przepływ energii pieniądza. Każda godzina spędzona na nauce nowych umiejętności, rozwijaniu talentów czy pracy nad swoim mindsetem to jak wkładanie kapitału w najbardziej rentowną inwestycję ciebie samego. Kiedy podnosisz swoją wartość, zaczynasz zauważać, że otoczenie odpowiada na twoją wewnętrzną przemianę. Lepsze oferty pracy, bardziej dochodowe projekty, a nawet niespodziewane okazje inwestycyjne zaczynają pojawiać się naturalnie. To, co dajesz światu, wraca do ciebie zwielokrotnione. Jeśli dzielisz się wartością, energią, wiedzą, pieniądze stają się efektem ubocznym twojego wzrostu. To właśnie dlatego rozwój osobisty nie jest wydatkiem, ale inwestycją o najwyższym zwrocie. Podsumowując, inwestując w siebie, tworzysz fundament dla stabilności finansowej i obfitości. Twoja wewnętrzna przemiana napędza zewnętrzny sukces. Zaczynasz przyciągać pieniądze, bo wprowadzasz do świata więcej wartości. Nie czekaj, zainwestuj w siebie już dziś i zobacz, jak twoje życie zmienia się na lepsze.